Opowiedzcie, co później było! Bajajcie dalej, mistrzu Jaskrze.
Prosimy, powiadajcie nam o Wiedźminie.
O tym, jak powrócił do wiedźmińskiego siedliszcza na krańcu świata. Opowiadajcie, mistrzu!
Niech no, który kopnie się po garniec miodu dla naszego barda, co by miał czym gardło zwilżyć. Przecież to Jaskier! Każda jego ballada za serce chwyta. Lepiej więc zamilknąć i słuchać, zamiast trajkotać jak te sójki.
Dziś wieczór opowiem wam historię, której nikt przed wami nie słyszał. Niżej podpisany odegrał w niej rolę niebagatelną, ba, rzekłbym kluczową. Działo się to w zimie, okrągły rok po słynnym strzygi odczarowaniu. Pewien rajca miejski uparł się, aby wtrącić mnie do więzienia i pozbawić życia. Nie mógł znieść, że jego piękna żona uległa memu urokowi. Kiedy gniłem w lochu, w mieście pojawił się nie kto inny, lecz sam Wiedźmin Geralt, aby poratować mnie w potrzebie. Geralt! Dobrze cię widzieć! Co tu robisz?
Dowiedziałem się, że wylądowałeś w lochu i przyszedłem zobaczyć, co przeskrobałeś tym razem.
Oskarżenia to podła potwarz.
Na pewno. Wszyscy wiedzą, że do więzienia idzie się z reguły za niewinność.
Ten twój wieczny sarkazm staje się denerwujący. Cóż, przyznaję, że spędziłem kilka miłych, upojnych chwil z tą piękną Sylfidą.
A potem nakrył was rajca?
Coś w tym guście. Ale żeby od razu wtrącać mnie do więzienia i domagać się mojej śmierci, no trzeba mieć dystans do siebie.
Tym razem się doigrałeś, Jaskier.
Rajca udusiłby cię gołymi rękami, gdyby tylko mógł.
Jaskier! Był tu przed chwilą chłopak od rzeźnika. Mówił, że zamawiałeś polędwice i cynaderki, czy to prawda?
Mój drogi kapitanie, nie wyobrażasz sobie chyba, że zadowoli mnie więzienny wikt.
Nie przeginaj pały, Jaskier! Tego nie było w naszej umowie! Te 2000 orenów daje ci gwarancję, że nie będziesz wisiał, a nie lepsze żarcie!
Ach, ci strażnicy więzienni, za grosz fantazji.
2000 orenów? Czyś ty oszalał, Jaskier?
Ależ nie ma się czym martwić. Wszystko załatwiłem. Posiedzę sobie kilka dni w celi, a ten tu poczciwy kapitan ma dopilnować, żeby rajca nie mógł dobrać mi się do skóry. Potem emocje opadną, rajca ochłonie.
Wszystko pięknie, tylko bądź łaskaw mi powiedzieć, skąd wziąłeś 2000 orenów?
A to już moja sprawa. Jak zwykle mi nie ufasz, Geralt. Jeśli już musisz wiedzieć, to pożyczyłem pieniądze od godnej zaufania osoby i zamierzam je zwrócić po wyjściu z więzienia.
Mam nadzieję, że nie zrobiłeś jakiegoś głupstwa. Mam złe przeczucia.
Starczy tego gadania. Koniec widzenia z więźniem!
Wiedźminie?
Musisz się bardzo nudzić w tej dziczy.
Cóż, faktycznie okolica nie dostarcza nadmiaru rozrywki dla cywilizowanego człowieka. Mój iluzoryczny chłopiec nie bawi mnie już tak jak dawniej.
Wiedźmin był zły. Końcówka podróży przez północne Kaedwen zwykle była spokojna, ale nie tym razem. Dwukrotnie nękali go bandyci. Do tego poprzedniej nocy wilki zagryzły mu konia. Zdążył się przyzwyczaić do poczciwej siwej klaczy, którą tradycyjnie nazwał Płotką. Jakby problemów było mało, pod Kaer Morhen zastał obozowisko. Osoby znające lokalizację wiedźmińskiej twierdzy można by policzyć na palcach jednej ręki. Przybysze nie zwiastowali niczego dobrego.